Szybka akcja. Jajko sadzone, ryż jaśminowy, chrupiące warzywa i tuńczyk w puszce. Z tych składników może powstać takie piękne, kolorowe danie. Chcesz poznać przepis? Oglądaj wideo do samego końca. Zacznij od przygotowania ryżu jaśminowego. Przepłucz go, aby pozbyć się skrobi. Wstaw do gotowania, następnie zajmij się pozostałymi składnikami. Ogórki pokrój w cienkie plasterki, sałatę rzymską poszatkuj, ale niezbyt cienko. Szczypior pokrój w półcentymetrowe kawałki. Warzywa skrop sokiem z cytryny, oliwą z oliwek, dopraw solą. Tuńczyka w puszce otwórz, odsącz z oleju roślinnego. Mmm, zobaczcie, jakie fantastyczne duże kawałki. Czerwoną cebulę pokrój w bardzo cienkie krążki. Ja użyłem do tego celu szatkownicy. Wyciśnij trochę soku z cytryny, dzięki temu cebula będzie łagodniejsza w smaku. Nakładamy. Najpierw porcja ryżu, sałata rzymska, czerwona cebula, ogórki, solidna porcja tuńczyka. Smażymy chrupiące jajko sadzone. Podstawa to bardzo gorący tłuszcz, którym polewamy jajko podczas smażenia. Nakładamy jajko sadzone, prażony sezam, szczypior i szybka kolorowa przekąska gotowa. Musisz spróbować. Obiecuję, że zwariujesz na jej punkcie.